Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszamy no, jeden z bardzo istotnych tematów, czyli kwestia instalacji wodnej w domu. Eee, nie wiem, czy tego odcinka przypadkiem nie podzielę na kilka, na pewno będzie test takiej taniej zgrzewarki. Przy okazji pokażę Wam, jak sobie zgrzewać rurki, ale dzisiaj będzie o tym, jak taką instalację ja zaprojektowałem, być może będzie dla Was to pomocne. No więc co, zapraszam na ten odcinek i widzimy się w następnym rozdziale. Po pierwsze, ja tej instalacji nie robię w całym domu, jakby odcinam parter od piętra. Piętro będę robił kiedyś indziej, jak starczy mi na to sił i czasu, ale musiałem zrobić wcześniej przyłącze, więc tutaj idą rurki za tą ścianą na górę. Nie wiem, czy będzie widać to. Są po prostu przygotowane, a może nawet się uda, wyprowadzone do góry i przygotowane tutaj dwa zaworki do zimnej i ciepłej wody. Tutaj będzie e, prysznic, kran i toaleta. I to tyle, no ale to kiedyś. W każdym razie trzeba było o tym pomyśleć wcześniej. Tak samo jak wcześniej musiałem wyprowadzić rurki pod resztę instalacji, czyli tutaj standardowo pod wylewkę, żeby można było przykręcić kran i prysznic. No i tutaj wyprowadzenie, żeby całą tamtą część instalacji, którą zrobiłem wcześniej, przeprowadzić dalej. Dalej, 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 dalej. Tutaj to będzie szło po ścianach, ukryte za szafkami. Przejdzie sobie przez tę ścianę. Wyjdzie tutaj, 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 tutaj w górę. Tutaj złączy się to z, e, z, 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 z główną instalacją. Tutaj będzie boiler z ciepłą wodą. To sobie pójdzie w górę, tamtędy, tutaj przez ściankę. Tutaj kawałek i tutaj będzie podłączenie wody do zlewu i do zmywarki. Tutaj jeszcze będzie przyłącze pod pralkę. Jeśli chodzi o przyłącza, to jeszcze będziemy mieć Tutaj zimna, ciepła pod umywalkę i tutaj zimna do geberitu. Jak sobie zgrzewać, pokażę Wam w innym odcinku. Tutaj po prostu zobaczycie, w jaki sposób taką instalację można prowadzić. Także widzimy się za chwilę, jak już będzie coś więcej do omówienia. No dobra, troszkę jest już zrobione, więc Wam pokażę i omówię. Po pierwsze musiałem przygotować rurę kanalizacyjną, do której będzie podpięta umywalka, która będzie gdzieś tutaj. Tu przypominam, będą szły szafki, które to zasłaniają. Tutaj mamy przyłącze zimnej wody, które będzie doprowadzało ją tutaj, żeby w kibelku można było spłukiwać. Eee, co Wam tutaj powiedzieć? No, są problematyczne miejsca, jak na przykład tutaj, gdzie mamy dużo zawijasów, dużo jest mierzenia. Musicie, po pierwsze, no, są kalkulacje różne, które po prostu trzeba zrobić w głowie, żeby się przyzwyczaić do tych wszystkich wymiarów, nie? Że to wchodzi na półtora centymetra, tutaj jaka będzie odległość od ściany, e, jaka będzie odległość od ściany do tej, do rurki, mm, ile przestrzeni trzeba właśnie odsunąć, żeby można było zamontować te uchwyty. To są rzeczy, które nawet jakbym to Wam teraz powiedział, to i tak Wam się będzie mylić. Musicie tego po prostu dotknąć, namacalnie pomierzyć, przystawić sobie i zrozumieć. Tutaj jest problem taki w domu szkieletowym, że trzeba z tymi złączkami, z tymi uchwytami wstrzelić się tam, gdzie są elementy drewniane. A one są dopiero co jakieś sześćdziesiąt centymetrów. No i trzeba mniej więcej co tyle łapać te rurki. Może nie na sto sześćdziesiąt, ale, no ale wypada je łapać, bo one są dosyć, dosyć elastyczne. To są e, rurki P P P, bodajże e, dwudziestki, dwadzieścia chyba na czternaście. Ciężko mi stwierdzić. To miała dosyć grubą tą ściankę. Tę ściankę. Coś takiego. Dwie rzeczy, które są dla Was niezbędne, to jest zgrzewarka, o której będzie osobny odcinek. Ona kosztowała jakieś śmieszne pieniądze. Powiem Wam, czy trzeba kupić coś lepszego, czy nie. To jest mus, bez tego się nie da zrobić. I ucinarka do rurek. Um, o tym też chyba sobie przegadamy. A właściwie nie, bez sensu robić o tym osobny odcinek. To jest urządzenie, które kosztuje tam, nie wiem, z trzydzieści złotych. Bardzo proste. Sobie wsadzicie rurkę. Ona się będzie blokowała. O, coś takiego. No, jedną ręką nie tak prosto.
O, i mamy pięknie przecięte, od razu gotowe do zgrzewania. Więc to jak najbardziej jest potrzebne. Oczywiście możecie to ciąć jakąś kątówką, tylko że szlifierka kątowa podniesie Wam temperaturę, więc może Wam nieco stopić samą, samą końcówkę, to jest bez sensu. Możecie to ciąć jakimś multitoolem, ale dokładność nie będzie zbyt duża. Cięcia jest naprawdę dużo, dokładność jest wymagana, więc to i to trzeba kupić. Yy, dobra. No dobra, o zgrzewaniu będzie kiedy indziej. Teraz tu sobie to doprowadzę. Tutaj będę musiał zrobić złączkę do ciepłej i zimnej wody, taki trójnik. Od trójnika będą musiały pójść takie, nie takie, takie złączki. Tu się zgrzewa rurkę, tutaj nam wychodzi po to, żebyśmy mogli wkręcić zawór. Taki zawór, na który pójdzie potem wężyk. Wężyk będzie wpięty już do baterii. Czyli tutaj takie muszę zrobić dwa przyłącza i przejść przez ścianę. To z grubsza wymierzyłem z zapasem po parę centymetrów w każdą stronę. Czemu on nie może złapać tej ostrości? Hmm. O. Multitoolem wytlę taki kawałek, dlatego że jeśli bym chciał to zrobić otwornicą, to otwornica wełny, która jest w tej ścianie, bo ta ściana jest izolowana akustycznie, po prostu zwinie, a tego bym nie chciał. Wtedy pojawią się mostki, powiedzmy, że mostki akustyczne, tak to nazwę. Więc wytnę to multitoolem, e, zrobię nacięcie w tej, w tej wełnie, zaznaczę sobie z drugiej strony, tutaj. No ja po prostu przeprowadzę rurki i to będzie już początek instalacji z tej strony. Będzie gotowe, a to się za chwilę zobaczymy. Ok, musiałem dokupić parę elementów, jeszcze kilka do mnie przyjdzie kurierem, ale nie będziemy na to czekać z, ze skończeniem tego odcinka, bo to też nie ma sensu. Tak wygląda cała ta instalacja. Tutaj, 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 tutaj przechodzi nam z łazienki do gospodarczego i tutaj w gospodarczym też już jest to prawie że zrobione. Rzecz jasna, te, te zaworki jeszcze muszę wstawić na taśmę teflonową, ale to końcowy etap. No i tutaj jest doprowadzone do tego zaworu. Nie mogę tego jeszcze połączyć, ponieważ najpierw muszę... Gdzież to jest? O!
Taką oto redukcją się tutaj wpiąć, tylko nie zrobię tego, dopóki instalacja nie będzie zakończona. Bo za każdym razem, jak będę chciał sobie puścić wodę stąd z kranu, no to będzie leciała wszystkimi otworami. Zaraz zajmę się montażem bojlera. Tu mamy do zimnej wody dopływ, do ciepłej wody odpływ. Tutaj na zaś zrobiłem rurkę, jakbym chciał zrobić wyprowadzenie kiedyś do wody na zewnątrz, więc brakuje mi tutaj zaślepki, muszę ją kupić. Idzie, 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 idzie. Tutaj nam zawija. I tu mi brakuje takiego elementu. To też idzie kurierem. Tu jest zakończenie ciepłej wody, podejście pod zlew. Zimna woda, podejście pod zlew. Zimna woda, podejście pod, e, pod zmywarkę kiedyś. Więc tutaj będzie zawór, tu będzie zawór, tutaj będzie końcówka i zawór. No, więc no bez, bez tamtego nie mam co w ogóle podpinać tego pod, pod kran, chyba że nie będę korzystał z wody, ale będę korzystał. Więc nie ma to sensu. Z próbą szczelności trzeba będzie poczekać. A, no i oczywiście muszę zamontować jeszcze baterię. Tym też się postaram dzisiaj zająć. Cóż to tak, ta ostrość. Hmm. Właśnie, baterię. Baterię kupiłem. Chodziłem, chodziłem, chodziłem. Nie mogłem znaleźć nic ciekawego. Albo były za drogie, albo chodziły jakoś masakrycznie źle. Aż znalazłem takie cudo. Wiecie, ile zapłaciłem? Pięć dych. Pięć dych, bo ma tutaj gdzieś taką malutką ryskę na chromie. Fajny deal swoją drogą. No to plus taka bateria, znaczy bateria, no to całe prysznicowe na, na drążku regulowanym, na tym mi zależało, ale o tym będzie osobny odcinek, na który Cię serdecznie, mój widzu czy moja widzko, zapraszam. Na pewno będzie Cię ten etap dotyczył, więc pamiętaj, żeby subskrybować, a my się widzimy jak co tydzień w piątek o osiemnastej. Cześć!